Pięć minut. Błagam, zegarku, przestań dzwonić, czasie zatrzymaj się, dajcie mi spać. <laughs> Codziennie tak jest. Wstanę za pięć minutek. Wszyscy wiemy, jak to się skończy. Zostaniesz w łóżku na co najmniej kolejną godzinę. Tak. Mm, tak jest zawsze. I to by było na tyle, jeśli chodzi o odospanie zarwanych nocy. Dobra, już dobra, wstaję. Odsypiać yy, zaspane, no, nieprzespane nocy odsypia się na emeryturze. Chociaż to nie do końca tak jest, bo im starszy jest człowiek, tym jakoś organizm mniej tego snu potrzebuje. No, znacie ten schemat, starszy człowiek idzie spać o północy, wstaje o czwartej rano, on już idzie na rynek, bo, bo, bo stare panie już tam, w sensie starsze panie, przepraszam, starsze panie ze wsi przyjeżdżają ze swoimi takimi prawdziwymi, dobrymi, zdrowymi produktami z domowej jakby, no ręcznie robione typu majonez i tak dalej i tak dalej i, i ten, no. Jest git majonez. Właśnie zobaczyłam, że zepsułam sobie zeszyt, bo miałam taki ze sprężynką, wiecie, bo się łatwiej jest ten, yy, kartki przewracać yy, i, i mniej miejsca zajmuje, łatwiej jest go, wiecie, na pół złożyć i zaczynają mi się kartki urywać i jest to bardzo niefajne. <laughs> Wbrew własnej woli siadasz na łóżku i pocierasz oczy. Obudziłaś mnie z jakiegoś powodu, czy co? No tak, trening. Dzisiaj rozpoczyna się twoje szkolenie i jeśli chcesz złapać Holdena w nie najgorszym humorze, to teraz masz najlepszą szansę. Czekaj, chcesz przez to powiedzieć, że Holden jest zdolny do bycia w dobrym humorze? <laughs> Wiem, że to wydaje się prawie niemożliwe i rzeczywiście potrzeba do tego cudu, ale tak. Dobra, dobra, pójdę poszukać za chwilkę. Pójdę go poszukać za chwilkę. Zuch dziewczyna, chwyć byka za rogi. Nie podoba mi się, dlaczego ona mnie tak pcha w stronę Holdena. I to bardzo. Podnosząc się z łóżka, żartobliwie klepie cię po udzie przez koc. O, nie miałam okazji ci tego wczoraj powiedzieć, ale dobrze ci poszło na spotkaniu Watachy. Lepiej niż się spodziewałam, prawdę mówiąc. Mój wilk wcale tego nie ułatwił. Nawet jeśli to udało ci się zachować spokój i pokazać pewność siebie, zdecydowanie zaskarbiłaś sobie nieco szacunku. Powinnaś być z siebie dumna. Dzięki, Madison, naprawdę potrzebowałam to usłyszeć. Kiedy tak omawiacie spotkanie, nagle na powierzchnię twoich myśli wypływa imię y, Russell. Odniosłaś wrażenie, że to wyjątkowo drażliwy temat dla Watachy, a szczególnie pani Ackley. Madison, kim jest Russell? Wyraz twarzy Madison niespodziewanie poważnieje. Ach tak, zastanawiałam się, kiedy o niego zapytasz. Cóż, był przywódcą Watachy, przed Aaronem. Normalnie przywódca pełni swoją funkcję aż do śmierci, więc zazwyczaj nie ma byłych przywódców, ale z nim było inaczej. Trochę jak z tym papieżem Benedyktem szesnastym, nie? Normalnie papież pełni swoją funkcję do śmierci, a on akurat zrezygnował wcześniej. Inaczej, czyli jak? Co zrobił i dlaczego wszyscy zdają się tak bardzo go nienawidzić? Nienawidzić?
Nie wyczułam, żeby go nienawidzili. Raczej ma swoich zwolenników i ma też swoich przeciwników. Jak na przykład Duncan bardzo widać, że, że jakby bardzo go wspiera. Po, po, popiera, o, dokładnie tego słowa szukałam, bardzo go popiera. Um, a pani Ackley raczej starała się nie wymawiać jego imienia. Zanim zdążysz o to zapytać, wzrok Madison opada na stojący w pobliżu zegar, a jej oczy rozszerzają się lekko. Tak czy siak, jeśli będziemy tu siedzieć i plotkować cały ranek, przegapisz ten krótki czas, w którym Holden jest całkiem znośny. Prawdopodobnie ma rację, ale odnoszę też wrażenie, że Madison nie chce rozmawiać o Russellu. Nie każdy chce rozmawiać o kimś, jeżeli nie ma o nim do powiedzenia czegoś dobrego, tak? Proste, logiczne. <clears throat> A teraz w szafie znajdziesz trochę czystych ubrań. Polecam założyć coś wygodnego. Nie wiem, jakie plany ma wobec mnie Holden, ale Madison sugeruje coś wygodnego. Okej. To by było spoko, tylko że jej z tego stroju wszystko z przodu wyleci, więc proponuję coś, co jednak przytrzyma pewne części ciała na miejscu. I tak, zapomniałabym, jakie mamy włosy. Tak to jest, jak przez cały tydzień chodzę na uczelnię, nie mam czasu nagrywać, to potem zapominam, yy, która jak postać wyglądała. Masakra. Nie lubię tego takiego, tej przerwy w nagrywaniu, no ale nie mam innego wyboru. Podoba mi się śmiały sportowy styl, no i ten wzór. Naprawdę do ciebie pasuje. Kiedy już skończysz się przebierać, ruszasz w kierunku drzwi, a wtedy do głowy przychodzi ci jeszcze jedno pytanie. Byłaś tak skupiona na spotkaniu, że prawie zapomniałaś o tym, co wydarzyło się w gabinecie Aarona i o ogromnych pokładach wrogości, które wyczułaś między nim a Holdenem. Kiedyś podsłuchałam ich rozmowę przed spotkaniem. Nie, kiedy podsłuchałam. Aaron nie wydawał się zadowolony z tego, że to Holden jest moim stwórcą. Nie sądzę, żeby cała ta wrogość brała się wyłącznie z faktu, że wymknęłam się Holdenowi i prawie się przemieniłam. Pomiędzy nimi musi być coś więcej. Madison, czy coś się wydarzyło między Holdenem a Aaronem? Wybacz mi, Alison, ale obiecałam Holdenowi, że nie będę o tym mówić. Rzadko mnie o coś prosi, więc nie mogę złamać danego mu słowa. Mam nadzieję, że to zrozumiesz. Cóż, to potwierdza moje przypuszczenia. Coś na pewno się między nimi wydarzyło. Pytanie tylko, jak poważne to było. Rozmyślając nad tą kwestią, opuszczasz sypialnię i wybierasz się na poszu- poszukiwanie Holdena. Po pochłonięciu ogromnej porcji jajek i bekonu wychodzisz do ogrodu. Holden powiedział ci, żebyś spotkała się tam z nim po śniadaniu. Co tak długo tam robiłaś? Znowu wyjadałaś całą zawartość mojej lodówki? Bardzo zabawne. Zawiąż ją łańcuchami, to nie będę ci wyjadać. Z jego, w jego zrządzeniu słychać lekką nutkę żartobliwości, łatwą do przegapienia dla kogoś, kto nie słuchałby go uważnie. Nie, ale mogę wrócić do kuchni i to zrobić, skoro i tak się tego po mnie spodziewałeś. Wolałbym nie. Dokładnie, pieniądze piechotą nie chodzą. Ale to nie jest reguła. Łapię. Zrobię to z tego regułę, jeśli będę musiał. Przynajmniej widzę, że przyszłaś przygotowana na lekcję. Dobrze, będziemy mogli szybko to załatwić. Ta, chodzi ci o strój, że... No spoko.
Zanim zaczniemy, Aaron obiecał, że będę mogła zobaczyć dzisiaj Shona. Może mogłabym pójść tam prosto po lekcji? Holden przewraca oczami. Dobra, mogłabyś iść nawet teraz, bo nie mam pojęcia, od czego mamy zacząć to całe szkolenie, ale byłby zły, gdybym nawet nie spróbował. Najważniejsza kwestią jest zaakceptowanie twojej wilczej strony. Jeśli tego nie zrobisz, będziesz stale walczyć z samą sobą i w końcu kogoś skrzywdzisz. Holden mówi, że powinnam zaakceptować moją wilczą stronę. Czy to naprawdę możliwe? W tym momencie zdaje się to kompletnie niemożliwe. Jedynym, czego ona pragnie, jest atakowanie ludzi. Każdy z nas toczył walkę z naszymi zwierzęcymi żądzami przez lata. Na tę chwilę odczuwasz je bardziej intensywnie, ale zapanowanie nad nimi jest absolutnie możliwe. Skąd możesz mieć taką pewność? Mój wilk jest kompletnie... Mm, nie wiem, jak to ładnie ująć. <laughs> I niemożliwy do opanowania. Spoko, chyba się już uruchomił. Po prostu mi zaufaj. Nie chcę kontroli. Chcę odejść. Chcę Shona. Co jeszcze dziecko zaatakujesz? Czujesz, jak przewala się przez ciebie intensywna fala gniewu i sprzeciwu. Holden ma rację. Jakoś muszę się nauczyć kontrolować moją wilczą stronę. Nie jesteś gotowa na swoją pierwszą przemianę, więc zacznijmy od nauki panowania nad twoimi zwierzęcymi impulsami. Musisz kontrolować swój oddech. Głębokie oddechy, wdech i wy... Ojej. O, przepraszam. Przepraszam najmocniej. Nie wiem, czemu mnie tak wzięło na ziewanko. Mm. Głęboki, głębokie oddechy, wdech i wydech, uspokajające wspomnienia, a w ciężkich przypadkach mm, ból pomogą sprowadzić cię na ziemię. Tak było w Teen Wolfie. Któryś y, kontrolował swoją moc za pomocą, czekajcie. Y, czekajcie. Derek za pomocą agresji chyba, złości. A ból? Chyba ból pomagał im jakby poczuć się żywymi i przywrócić, nie? To jakoś tak było? Nie pamiętam. Dobra, to brzmi podejrzanie łatwo. Brwi Holdena unoszą się prawie w kpiący sposób. O, doprawdy? Może powinniśmy to przetestować? Nieważne co powiem, albo jak bardzo zabolą cię moje słowa, nie pozwól wilkowi przejąć kontroli. Dobra, to to jest ta sytuacja, o której mi ostrzegała e, pewna osoba, że e, potrafi być bardzo niemiły. Okej. Okay. Na spotkaniu prawie spuściłaś wilka ze smyczy. Gdyby mnie tam nie było, zaatakowałabyś ich wszystkich. Przez cały ten czas miałam rację, nie byłaś gotowa, a w tym tempie nigdy nie będziesz. On nas nie zna. Powstrzymaj go. Pro, postępując zgodnie z radą Holdena, bierzesz kilka głębokich wdechów. Nie, nie będę ciebie słuchać, wilku.
Musisz mnie słuchać. Holden, Holden robi krótką pauzę, oceniając twoją reakcję na jego prowokację, zanim doleje oliwy do ognia. Aaron może i ci obiecał, że będziesz mogła zobaczyć swojego syna, ale ty wiesz, co się dzieje, kiedy ktoś straci kontrolę. Ludziom dzieje się krzywda. Nigdy nie skrzywdzę Shona. Nigdy. Akurat. Nie mogę jej pozwolić wy- wyrwać się na wolność. Nie mogę. Nigdy bym nie... Bez gadania. Masz tylko oddychać i myśleć o wspomnieniu, które cię uspokoi. Nie może nas kontrolować. Nie ma nad nami władzy. Pokaż mu. To ty próbujesz mnie kontrolować, nie on. Nie pozwolę ci. Myślisz o Seanie, a dokładnie o pierwszym razie, kiedy zabrałaś go na trening rugby. Przypominasz sobie radość na jego twarzy i dumę, którą wtedy czułaś. Wydaje mi się, że to działa, przynajmniej trochę. Kiedy wilk przejmuje nad tobą kontrolę, nikt nie jest, nie, nikt nie jest bezpieczny. Sean cię zranił i do cholery prawie cię zabił. Już o tym zapomniałaś? To nie wina Seana, jesteśmy inne. Musimy go zobaczyć. Chcę zobaczyć Seana, ale nie mogę pozwolić jej przejąć kontroli. Kiedy wewnętrzny wilk został kobietą? <laughs> Znaczy wilczycą raczej, samicą, o. Przywołujesz kolejne wspomnienia o tych niezliczonych razach, kiedy ty i Sean odwiedzaliście waszą lokalną pizzerię, żeby świętować albo lizać rany. Czas, kiedy wszystko było prostsze. Chroń Seana, trzeba iść. Znaleźć go teraz. Nie teraz, ale wkrótce go zobaczę. To ja, jako ja, nie jako wilk. Skupiasz się na ziemi pod twoimi stopami, na wszystkich tych widokach, dźwiękach i zapachach, które cię otaczają, szczególnie na zapachu Holdena, mocnym, ale słodkim. Okej. Mało kto lubi pachnieć słodko. Wiem to, bo na przykład ja lubię takie słodkie perfumy. Oczywiście nie mogę ich używać, bo, bo po co, nie? Ale y, ja lubię i na przykład w moim domu no, nikt ich nie znosi, bo są za słodkie. <laughs> Musiałaś y, wiedzieć o prawdziwej naturze Seana, a jednak wolałaś temu zaprzeczyć, y, zaprzeczyć, wystawiając was oboje na niebezpieczeństwo. To było nieodpowiedzialne. Igiełki bólu przeszywają twoje ciało, sprawiając, że wszystko mrowi i boli. Żyjąca w tobie bestia wyje, chcąc zaatakować Holdena. Ucisz go. Co akurat? Holden mi pomaga. Muszę próbować dalej. Jakimś cudem udaje ci się utrzymać wściekłego wilka w ryzach, aż nagle... Holden stoi z wężem ogrodowym w dłoni, a po twojej twarzy ścieka woda. O, okej. Czujesz, jak pęka w tobie jakaś tama, jak u byka, który zobaczył czerwoną płachtę. Rzucasz się na Holdena, zwalając go na ziemię. Że tak powiem, byk nie reaguje na kolor, tylko na ruch płachty. Tak naprawdę chyba nie widzi kolorów, czy coś takiego, że kolor nie ma znaczenia. O to chodzi w każdym bądź razie. Tak słyszałem. Co? Siadasz na nim okrakiem, całe twoje ciało aż płonie żądzą przemienienia się w wilka. Atakuj. <laughs> Instynktownie unosisz rękę, żeby go uderzyć, ale on bez trudu blokuje twój niezdarny atak i przewraca cię na plecy. Teraz to on jest górą i przyciska twoje ręce do ziemi. Jego oczy przesłaniają się jakąś głęboką, pierwotną żądzą. Naprawdę!
Wy tylko próbujecie zapanować nad tym, aby nie zamordować ludzi. I już musicie to przeplatać w żądzę, wiadomo które, bo wcale nie chodziło o żądę mordu, żą, żądę, żąd, żądzę mordu, tylko o coś zupełnie innego, wszyscy wiemy, o co chodzi. Kiedy tak na ciebie patrzy, a ty wpatrujesz się w niego, Holden nagle otrząsa się z amoku. Oboje zamieracie w bezruchu. W tym momencie mieszkający w tobie wilk wycofuje się, przezwyciężony silnym wpływem Holdena. Przez jego twarz przelatuje wiele emocji, a każda z nich znika zbyt szybko, żeby można było ją odróżnić. Nie jesteś w stanie odwrócić wzroku, kompletnie zahipnotyzowana. To jest nie do wytrzymania, co? Ale ten przynajmniej nie ma jakiegoś zboczonego wyrazu twarzy, jak jest fioletowa chmurka. O, w ten sposób. Co takiego? Ledwo jesteś w stanie wydusić z siebie te dwa słowa, zbyt rozproszona sposobem, w jaki klatka piersiowa Holdena wznosi się i opada, gwałtownie i ciężko. Bo jesteś ciężka! Musiał trochę wysiłku włożyć to, żeby cię przetoczyć na ziemię, nie? <laughs> Mój wilk. On w takich momentach jak ten coś go do ciebie przyciąga i moje własne myśli przestają się liczyć. To nigdy wcześniej się nie zdarzyło i ja nie wiem, co mam zrobić. Najlepiej puść mnie, odsuńmy się od siebie na jakieś dwa metry i spokojnie ochłońmy. Proponuję taki, <clears throat> takie postępowanie. Patrzysz mu w oczy, przełykając z trudem ślinę i przygryzając wargę. W tym momencie zdaje ci się prawie nieodparty. Czy wilka Holdena naprawdę może coś do mnie przyciągać i czy powinnam pozwolić mu ukry- odkryć, dokąd zabierze go to uczucie? Yy, czy wilka, wilka Holdena coś do mnie przyciąga, ale czy ja tego chcę? Yy, może... Kurde. Boję się, że jak się temu poddam, to będzie coś złego. Ale dobra, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, w razie czego wpiszę sobie, że muszę coś tam... No, w takim razie nie opieraj się, poddaj się temu uczuciu, zobaczymy, co się wydarzy. W kolejnej chwili wewnętrznej walki Holden przywiera do twoich ust, natychmiast rozpala się między wami y, ogień y, namiętności. Zawsze tam był, czekał tylko na taką chwilę jak ta. Zapominasz o wszystkim, a twoje ręce niecierpliwie szarpią koszulę Holdena. Prawie rozrywasz ją na, w pół, na pół w żarliwej próbie pozbawienia go ubrań. Okej? Holden instynktownie unosi ramiona nad głowę, nad głowę, pozwalając ci odsłonić jego dobrze wyrzeźbiony tułów. Nie, bo żaden bohater w tych postaciach nie może być, yy, mieć nadwagi czy coś w ten deseń, nie? Wszyscy muszą mieć wyrzeźbione ciało. To, to, to jest totalnie przeciwieństwo do obecnie występujących przedstawicieli płci męskiej. Żem poleciała, zamiast powiedzieć po polsku, to nie, no po co? Przebiegasz palcami po jego skórze. Niezdolna mu się oprzeć. Cy.